Jeżeli chodzi o zdrapki, mamy taki dodatkowy konkurs dla pechowców, którzy ewentualnie, jeżeli zagrają za kwotę 4 zł i nie trafią, to tu jest dalej taki punkt do jak gdyby zabaw sportowych. Rzucamy trzema cukierkami do kubków. Każdy rzut jest premiowany w zależności od ilości trafień odpowiednimi gadżetami z naszej firmy. To są kubki termiczne, to jest parasol, czy to jest na przykład jakieś takie drobne gadżety, które tam leżą na dole.
Roboty to, szczególnie te z klocków Lego, to nie tylko zabawa, nie tylko idealne połączenie nauki poprzez zabawę, ale przede wszystkim efektywne wykorzystanie czasu dziecka, ponieważ żaden robot nie zadziała, jeśli go nie zaprogramujemy. I tego staramy uczyć się dzieci, a programowanie, czym jest programowanie? Polega tak naprawdę na powiedzeniu naszej konstrukcji, co ma robić i to za pośrednictwem komputera. Tego ich uczymy, uczymy ich logicznego myślenia i radzą sobie z tym dzieci, które nie potrafią nawet czytać czy pisać, 5-6-latkowie, którzy poprzez logikę użytą w programie radzą sobie świetnie i wykorzystują te umiejętności dalej w sterowaniu.
Trzeba najpierw wiedzieć, jak kierować robotem i trzeba ostrożnie wchodzić w zakręty.
A ty pierwszy raz dzisiaj jeździłeś takim robotem, czy już wcześniej?
Wcześniej też i wygrałem taki wyścig dwa razy pod rząd.
Są to soki jabłkowe oraz soki gruszkowo-jabłkowe, naturalnie mętne, tylko pasteryzowane. Również dostarczamy owoce dla dzieci. Jest taka akcja Owoce w szkole i między innymi jesteśmy takimi dostawcami do szkół podstawowych jabłuszek, marchwi i gruszek.
Bardzo ważne jest regularne odżywianie się, czyli 5 posiłków dziennie oraz picie wody w ilości od 1,5 do 2 litrów też na dobę. Na śniadanie zalecamy na przykład porcję ciemnego pieczywa z chudym serem lub chudą wędliną i warzywami. Do tego może być sok owocowy lub woda mineralna. Ważne jest, żeby było też drugie śniadanie, czyli na przykład jogurt z owocami i ze błonnikiem. Obiad też powinien stanowić bardzo ważną sferę naszego żywienia, czyli dużo warzyw, przynajmniej 300-400 gramów, porcja mięsa około 200 gramów i do tego może być też bardzo smaczna zupa.
Podwieczorek też warto, żeby znajdował się w naszej diecie, abyśmy się regularnie odżywiali. No taki podwieczorek polecam na przykład sałatkę owocową z cytrusów i na kolację też na przykład smaczna zupa warzywna lub sałatka, porcja warzyw gotowanych lub grillowanych i do tego porcja chudego mięsa.